Witamy! Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Przed nami kolejny piłkarski spektakl na San Siro.
Witamy Państwa i zapraszamy na spotkanie towarzyskie, w którym jednak atmosfera już w tej chwili jest mocno podgrzana, bowiem obie strony zainteresowane są dziś zwycięstwem.
Zdecydowanie tak, to bardzo dynamiczni zawodnicy zaangażowani w to, co robią. Powinniśmy dziś obejrzeć kawałek dobrej piłki. A teraz Henry. Powinien bardziej uważać, to może skończyć się golem. Gattuso. Huntelaar. Ronaldinho. Ibrahimowicz. Ładnie minął obrońcę i teraz tylko bramkarz przed nim. Andrea Pirlo. Ronaldinho teraz. Wreszcie trochę dynamiki w ich grze. Chcą kontratakować. Ledwo to wybił, ale jeszcze nie koniec. I będzie rzut rożny. Dobra okazja do zdobycia bramki. Abidal. Skuteczna obrona.